Dzisiaj pokażę wam, jak dołączyć do Supercell Creator. Wchodzimy w przeglądarkę i wpisujemy Supercell Creator lub wchodzimy w link w komentarzach, lecz najpierw musimy mieć tysiąc obserwacji na TikToku lub dwieście pięćdziesiąt subskrypcji na YouTube lub dwadzieścia pięć obserwujących na Twitchu. Zjechujemy na sam dół i klikamy Go to Application, inaczej przejdź do aplikacji. Następnie podajemy swój wiek, ważne jest to, musimy mieć co najmniej szesnaście lat, bo inaczej nie będziesz mógł zakończyć weryfikacji. Potem polecam przetłumaczyć stronę na przykład w Operze trzy kropki i tłumacz i logujesz się do Supercell I D. Po zalogowaniu do Supercell I D podajesz swoje dane typu e-mail, imię, nazwisko i tego typu. Jak już jesteś, podajesz login do jakiejś platformy, gdzie masz wymaganą liczbę obserwacji lub subskrypcji n p kropka tiktok i wybierasz grę Supercella i jesteś jednym z twórców, więc co możemy robić? Przypominam, że rozdawać skiny można po trzydziestu dniach i jak się ma piętnaście tysięcy obserwacji na TikToku lub pięć tysięcy subskrypcji na YouTube lub dwa tysiące pięćset obserwujących na Twitchu, a więc możemy robić różne rzeczy, na przykład rozdawać skiny, założyć swój kod twórcy, robić kwizy w akademii, za które dostajemy nagrody, oglądać filmy tylko dla twórców i wiele wiele innych rzeczy. Jeśli pomogłem, to proszę zostaw suba, ciebie to nic nie kosztuje, a mnie to bardzo motywuje do dalszego nagrywania. Trzymajcie się, cześć.